Siadaj zimo na sanki i uciekaj już. Zabierz śnieżne bałwanki, zabierz wiatr i mróz. Rękawiczki i czapki pochowamy do szafki. Na spacerek pójdziemy, nie zmarzniemy już. Rękawiczki i czapki pochowamy do szafki. Na spacerek pójdziemy, nie zmarzniemy już. A ty zimo, uciekaj za górkę, za las. I nie marudź, nie zwlekaj już na wiosnę czas. Rękawiczki i czapki pochowamy do szafki. Na spacerek pójdziemy, nie zmarzniemy już. Rękawiczki i czapki pochowamy do szafki. Na spacerek pójdziemy, nie zmarzniemy już.
Skowronek śpiewem woła wiosnę, żeby na pole przyszła już. Bo zima, bo zima każdemu obrzydła, niech słońce jej da smyczka w nos. Niech wiosnę przyniosą na skrzydłach bociek, jaskółka, szpak i kos. Słońce błysnęło na leszczyna, zapach obudził senny ul. Wiosenną orkę chcą zaczynać głodne gawrony z pustych pól. Bo zima, bo zima każdemu obrzydła, niech słońce jej da smyczka w nos. Niech wiosnę przyniosą na skrzydłach bociek, jaskółka, szpak i kos.
To są ziarenka owsa. Owiec!
Jeszcze Filipek nie ma ziemi.
Tak. Ja także. Ja to po parę rozsypię.
Pani Asia położy. Proszę do ręki.
Bardzo głęboko daję. Nie tak głęboko. Taka dziura.
Raz śnieg pada, a raz deszczyk, na jeziorze lód już trzeszczy. Błękit nieba, śnieg w kałuży, bałwan w słońcu oczy mruży. Koniec zimy, przerywa dzwonek, to nie dzwonek, to skowronek.
Pomachajcie ładnie.
Marzannę, to pożegnamy się z nią, co?
To ja postawię to teraz tam, daj to.
Do zobaczenia, Marzanno!
To daj, no tam daj.
Pa! O, tam jest karton, idziemy do niego, chodźcie.
I tutaj wkładamy ten.
Chodźcie, idziemy. Marzanno, ty sobie leć na Antarktydę. Niech już u nas jest ciepła wiosna.
Oj, uwaga.
Uwaga, uwaga, panie Andrzeju, pan pomoże.
Ja już zaraz to idę zanieść do tego, spakuję i...
Uwaga, uwaga, bo ona jest ogromna, wam powiem.
No.
Słuchajcie, odwróćcie się teraz do nas, do mnie tutaj.
Fajnie. To tak,
I machamy, i żegnamy zimę, tak, Tymek.
chodźcie, chodź. Pa, zimo! Pa! Pa! Zobaczcie, tu już się pojawiają takie malutkie pączki, widzicie je? Nie wszędzie, zobaczcie, tutaj jeszcze nie ma, ale tu już się zaczęły pojawiać, widzicie? I tak, i tu też. Ja usiądźcie, ja podejdę do każdego, siadamy. Tak, no właśnie, siadaj Blanka, ja podejdę i wam pokażę. I co z tych pączków potem będzie? Kwiatuszki, liście, no właśnie, i liście.
Stasiu, proszę.
Taką małą, ta jest troszkę mniejsza.
Czerwoną.
No i no.
Dobrze, Stasiu, za chwilkę.
I proszę.
Nadal mi się Ja wołałem.
Spokojnie, Jagódko.
Pięknie.
Jest dużo czerwone.
Proszę, Oliwia, przyciskamy gąbkę i robimy motylka. Mocno dociskamy.
Aneta mu to narysuje.
Tak.
A ty mu narysujesz czułki, tak?
Brzuszek i czubki. Podnoś do góry.
Maszeruje wiosna, a wokoło, lecą i świergocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy do góry wznosi, zielenieje świat.
Nosi wiosna
I sobą kurteczkę, na ramieniu małą torebeczkę.
Chętnie żuje gumę i robi balony, a z niej każdy jest
Zielony.
Idź głośno.
Maszeruje wiosna, każdy wokoło, lecą i świergocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy go w górę wznosi, zielenieje świat. Wiosno, wiosno, nie zapomnij o nas, każda trawka chce być już zielona. Gdybyś zapomniała, inną drogą poszła, zima by została mroźna.
I ostatni raz.
Maszeruje wiosna, a wokoło, lecą i świergocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy go w górę wznosi, zielenieje świat.
By.
E, G, U, N, P, U,
Ny. O.
O, S, N.
P. Biegun północny. Do widzenia!
Odjeżdżam, żegnamy Marzannę.
Do widzenia! Pa, pani zimo, nie wraca już do nas!
Odjeżdża, odjeżdża. Już ją wysyłam zaraz.
Pozbyliśmy się pani zimy.
Tam daleko, gdzie wysoka sosna, maszeruje drogą mała wiosna. Ma spódniczkę mini, sznurowane butki i jeden warkoczyk krótki. Maszeruje wiosna, a ptaki około kręcą i świergocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy do góry wznosi, zielenieje świat. Nosi wiosna dżinsową kurteczkę, na ramieniu małą torebeczkę. Chętnie żuje gumę i robi balony, a w nim każdy jest zielony. Maszeruje wiosna, a ptaki około kręcą i świergocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy do góry wznosi, zielenieje świat. Wiosno, wiosno, nie zapomnij o nas, każda trawka chce być już zielona. Gdybyś zapomniała, inną drogą poszła, zima by została mroźna. Maszeruje wiosna, a ptaki około kręcą i świergocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy do góry wznosi, zielenieje świat. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy do góry wznosi, zielenieje świat.
Dzień dobry! Dzień dobry! Piękną macie marzannę, my dopiero jesteśmy w trakcie.
A my mamy już ją będziemy gdzieś wysłać za morza.
Zapraszam.
Pani Zima sobie odeszła. Śpiewamy, idziemy dalej.
Pobawcie się dobrze.
Głośno i wesoło, maszeruje wiosna.
Ale będzie super, super, super.
Tak?
Zapraszamy.
Pianek już nie ma? Już wykładam pianki, kochani, jeszcze. Proszę bardzo. Tak sprawiedliwie się dzielcie, słoneczka moje. Żeby każdy mógł piankę sobie wziąć, tak?
Inną drogą poszła, zima by została mroźna. Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło, lecą i śpiewocą.
Brawo!
Maszeruje wiosna.
Uwaga!
Halo!
Buja w obłokach, wiosna płynie wysoko, wiosna, i kręcamy się w kółeczko.
Puśćcie się. Halo! Halo! I kręcimy się, dziewczyny.
Wiosna piosenki śpiewa.
Idziemy w kółeczko.
Kółeczko? Idziemy, łapiemy się za rączki, idziemy.
I uwaga, śpiewamy.
Rąkę nie dałam.
Rączki. Wiosna buja w obłokach, wiosna płynie wysoko, wiosna chodzi po drzewach, wiosna piosenki śpiewa.
Do tyłu, Pianusia.
Pięknie.
Nocą się skrada z kotami, chodzi
Stoimy, stoimy. I własnymi drogami.
Halo!
A teraz śpi już na sosnie i nie wie, że sosna rośnie.
Tymuś. I w kółeczko. Halo.
Wiosna buja w obłokach, wiosna płynie wysoko, wiosna chodzi po drzewach, wiosna piosenki śpiewa.
Tymek. Obracaj się.
Duzi i mali na wiosnę czekali, że zimy mieli dość. Aż któregoś ranka, po któregoś ranka, nagle się zmieniło coś. Przyszła wiosna do lasu, narobiła hałasu, obudziła niedźwiadki z zimowego snu. Przyszła wiosna do lasu, nawróciła skowronki, zasadziła kwiatki tam i tu.
Na wiosnę czekali, na jasny blask. Aż tu niespodzianka, bo któregoś ranka nagle się zmieniło czas. Przyszła wiosna do lasu, narobiła hałasu, obudziła niedźwiadki z zimowego snu. Przyszła wiosna do łąki, wypuściła skowronki, zasadziła kwiatki tam i tu. Przyszła wiosna do lasu, narobiła hałasu, obudziła niedźwiadki z zimowego snu. Przyszła wiosna do lasu, wypuściła skowronki, zasadziła kwiatki tam i tu.
To co, Marzenno, żegnaj!
Pani ładnie wygląda.
Do zobaczenia za
Ślicznie.
Do zobaczenia za
rok!
To odjeżdżamy.
rok.
Dalej wywozimy!
Pa, pa, kiwajcie. Pa, zimo, pa! Odjeżdżam.
Kiedy wiosna przyjdzie do nas, roześmiana i zielona, razem z wiosną wszystkie dzieci zaśpiewają tak. Zielona trawa, zielony mech, zielona żaba, rech, rech, rech. Zielona trawa, zielony mech, głośno! Zielona żaba, rech, rech, rech.
Balonik duży!
Do tyłu pompujemy balonik. Rosną szybko dzieci wszystkie, przyleciały już bociany i klekocą tak.
Kostek do tyłu!
Łap Marzannę!
Kostek do tyłu!
Zielony mech, zielona żaba, rech, rech, rech.
Kostek!
Ale duży balonik! Zielony Trzymaj Marzannę! Zielona żaba. Wyjdźcie się, Bartek. Wyjdźcie. Przyleciały się motyle. Chodź, złapiemy. Słuchaj żabi śpiew. Oj! Zielony mech, zielona żaba. Głośno. Rech, rech, rech. Zielona trawa, zielony mech, zielona żaba. Rech, rech, rech. Co Marzanna ze sobą zabiera, pamiętacie? Wszystkie złe Rzeczy. Od nas zabierze wszystkie złe emocje, prawda?
Boję się Basia.
Zabierze, jak ktoś jest smutny. Już nie będziemy smutni, teraz będziemy jacy?
Wesoli!
Weseli, tak. Zabierze łzy.
Weronika!
Weronika, Weronika, zapraszam tu. Jeszcze nie idziemy do zabawy.
No.
Za chwileczkę. Już? Zabierze od nas łzy. Teraz nie będziemy płakać, tylko będziemy się śmiać.
Śmiać!
Dokładnie. Zabierze od nas wszystką złość. Nie będziemy już źli na siebie, nie będziemy sobie zabierać zabawek, nie będziemy na siebie krzyczeć, tak? Nie będziemy siebie bić. Teraz będziemy...
No i nie będziemy sobie zabierać klocków.
Nie, nie będziemy.
Ani będziemy krzyczeć.
Teraz będziemy bawić się w zgodzie, dobrze?
No i koniec.
To chodźcie, łapiemy Marzannę. Pan Andrzej ją wyśle do zimnych krajów, na biegun północny.
Ja zaraz ją wysyłam.
Panie Andrzeju!
Do kartonu, zaraz ją wysyłam.
Do zimi.
Tak, niech sobie idzie do zimy.
Tak.
Do zimy, Marzanno, sobie idź.
Już jedzie, już jedzie.
Tak.
Pokiwajcie jej teraz, ładnie kiwać.
Pa, pa Marzanno, pa!
Pa. Już odjeżdża.
Nie wracaj do nas w tym roku.
Już odjeżdża.
Let's get down, let's get down to business.
Idziemy. Ładnie, Hania.
Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business.
Następni, następni, będziecie teraz.
Mama, please don't worry about me.
Sobie, idźcie. Idziemy, no.
I'm about to let my heart speak.
Chwilę stoimy, pokazujemy się, tak, z tyłu.
Friends keep telling me to leave this.
Kamil!
So let's get down, let's get down to business.
I z powrotem.
Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this.
Ładnie, ładnie, tak, super.
We've had a million, million nights just like this.
Chwilę, przystaniemy. Pokiwajcie do widowni.
So let's get down, let's get down to business.
Super.
Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this.
Ślicznie, Natalko, tak.
So let's get down, let's get down to business. Back and forth, back and forth with the bullshit.
Sama, sama idziesz. Sama idziesz, kochanie. Tańczysz, tak? Możesz tańczyć.
I know I said it before, but I don't mean it.
Pokiwaj.
It's been a while since I had your attention.
Zapraszam, zapraszam.
It might hurt to hit it.
I biedronka. Biedroneczka. Tak. Ładnie pod boczki, rączki, pod boczki. Uśmiechnij się, Moni. Super. I z powrotem.
Dreams we had don't ever fall away.
I teraz pojedynczo origami.
We can't leave them if we stay the same. And I can't do this for another day. So let's get down, let's get down to business.
Rozłóż, rozłóż szal, rozłóż szal.
Let's get down, let's get down to business.
Brawo. Pięknie. Pojedynczo teraz idziemy.
Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business.
Nie wstydzić się.
Let's get down, let's get down to business.
Brawo.
Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business.
Ej, Halina, takie same.
Powolutku tak.
Pani
Dobra. I ukłon, ukłon, Franuś. Teraz zapraszam wszystkich modeli na środek.
Do buzi dołożył. No, do buzi. Gdzie to ziemia kochał rosły. Więc sobie zabierać. Delikatnie. Mam kawę.